Łukasz Kocur, dzień dobry, witam Państwa w dzisiejszym programie Punkt Widzenia. Koleje Dolnośląskie, proszę Państwa, każdego roku przewożą coraz więcej pasażerów. W pierwszym półroczu z usług przewoźnika skorzystało 2,5 miliona klientów. To tutaj również godne uwagi, to 30% więcej niż w zeszłym i więcej również niż w całym roku 2013. Natomiast od grudnia Koleje Dolnośląskie chcą wprowadzić na tory 10 nowoczesnych pojazdów, w tym jeden unowocześniony, ale do szczegółów przejdziemy już za chwilę w rozmowie z naszym dzisiejszym gościem, a moim i Państwa gościem jest dziś pan Piotr Rachwalski, prezes zarządu Kolei Dolnośląskiej S.A.
Dzień dobry, witam Państwa.
Dzień dobry, panie prezesie. Tu jeszcze może Państwu króciutko wyjaśnimy, że oczywiście rozmawiamy o spółce samorządowej.
Tak jest.
Panie prezesie, no rzeczywiście statystyki nie kłamią. Liczba pasażerów wzrasta, Polacy chętnie korzystają z kolei, Polacy chętnie korzystają z kolei dolnośląskich. Gdzie pan upatruje fenomen właśnie takiego boomu, jeżeli chodzi o użytkowanie kolei dolnośląskich?
Przede wszystkim zintegrowane inwestycje w tory, czyli podniesienie prędkości, i w tabor, czyli tutaj nowy, nowoczesny tabor z Wi-Fi, z klimatyzacją, niskopodłogowy, plus obsługa, która już nie kojarzy się z jakimś nieuprzejmym, nie wiem, starym, podpitym, wąsatym konduktorem, tylko są to wyszkoleni, wykształceni młodzi ludzie, którzy w nowoczesnych mundurach, w nowoczesnych pociągach oferują wysoką jakość usług. Wszystko to razem skorelowane, plus rozkład jazdy, bo to trzeba sobie powiedzieć. Polacy są bardzo mobilni, Dolnoślązacy zwłaszcza. Nie interesuje ich oferta pod tytułem 3 pary pociągów na dobę, czy jeden pociąg co 2 godziny. W tych czasach pociąg musi jechać w szczycie co pół godziny najdalej, a poza szczytem co godzinę i to jest standard, który chcemy osiągnąć na wszystkich liniach na Dolnym Śląsku.
Urząd Marszałkowski pomaga, bo środki unijne, rozumiem, tutaj grają także decydującą rolę. Jest tych środków troszkę do wydania do roku 2023. Takie priorytety, panie prezesie, już na ten rok może i następny. Proszę powiedzieć, jak to wygląda.
Przede wszystkim dla nas inwestycje w tabor to jest kluczowa sprawa. Tabor to są nowoczesne pociągi, zarówno spalinowe, jak i elektryczne. Tylko do końca roku, tak naprawdę w najbliższych 2 miesiącach odbieramy 10 sztuk, można powiedzieć, nowego taboru, 5 sztuk nowoczesnych impulsów. To są pociągi, które już Dolnoślązacy poznali, którymi jeździmy od 2 lat. Wyciągnęliśmy wnioski z tej dwuletniej eksploatacji, dostosowaliśmy je do potrzeb klienta. Są nowe siedzenia, jeszcze wygodniejsze, jeszcze lepsze udogodnienia, zmienione śmietniczki w odpowiedzi na potrzeby pasażerów.
To jest relacja Wrocław-Rawicz, panie prezesie, tak, między innymi, tak.
To będzie oczywiście Wrocław-Rawicz, aczkolwiek te pociągi można spotkać również na innych liniach i nasi mieszkańcy już je znają zarówno z linii do Jeleniej Góry i Szklarskiej Poręby, jak i z linii na Legnicę i Węgliniec. Te pociągi oczywiście, tak jak powiedziałem, są bardzo nowoczesne. To są pociągi, które obecnie dzierżą rekord prędkości w Polsce. Typ Z tej samej linii, że tak powiem, produkcyjnej naszej osiągnął 224 km na godzinę, co na polski pociąg jest rekordem, że tak powiem, historycznym prędkości w Polsce osiągniętej. Te pociągi oczywiście planowo tyle nie jeżdżą, jeżdżą 160 km na godzinę i to jest ta prędkość, którą my w ruchu rozkładowym pociągami naszymi osobowymi jeździmy i to właśnie powoduje, że po prostu pasażerów przybywa. Jeśli alternatywą jest korkujący się wjazd do miast, czy remonty dróg, mandaty, fotoradary, a mamy tutaj wygodny, nowoczesny pociąg, tak jak wspomniałem, z klimatyzacją, z dobrą obsługą, w dobrym rozkładzie jazdy, pasażerowie głosują nogami. Można powiedzieć, że cała Legnica jeździ z nami przy dobrej ofercie również i wkrótce myślę, że inne miasta do Wrocławia będą przede wszystkim wybierać pociąg.
5 impulsów, o których pan prezes powiedział, ale także pod tym nowym taborem kryją się kolejne 4 trakcyjne zespoły spalinowe PESY. PESY znane wrocławianom ze stolicy Dolnego Śląska. No tutaj również mamy przecież te bydgoskie nasze tramwaje. Panie prezesie, no te drugie będą obsługiwać linie niezelektryfikowane o wysokiej frekwencji podróżnych także, należałoby powiedzieć.
Tak, i tutaj wrocławianie również, poza tymi pięknymi tramwajami w kolorze metalik, pierwszymi we Wrocławiu, można będzie zobaczyć nowoczesne pociągi spalinowe. Trudno je nazwać szynobusami, bo do tej pory tak się nazywało. To są spalinowe zespoły trakcyjne, nowoczesne. To jest zupełnie nowa kategoria już jak gdyby pociągów, to nie są te szynobusy, które pamiętamy sprzed 10 lat. Wyposażone oczywiście w bardzo komfortowe fotele, też podobnie klimatyzacja Wi-Fi to już jest w zasadzie standard, ergonomiczny, z pięknym designem, w pięknym malowaniu. I nasi tutaj mieszkańcy Dolnego Śląska i zwłaszcza Wrocławia zobaczą je na liniach przede wszystkim do Trzebnicy, gdzie robimy takie jak gdyby nowe otwarcie z również dodatkowymi urządzeniami informacji pasażerskiej, o której za chwilę myślę, że powiem. Również na linii do Dzierżoniowa i Świdnicy przez Jaworzynę i na pozostałych liniach niezelektryfikowanych. To są na przykład, na tych pociągach będzie uruchomione połączenie bezpośrednie z Wrocławia do Kudowy. W odpowiedzi na zapotrzebowanie mieszkańców, którzy do Polanicy czy do Kudowy się wybierają i, mówiąc krótko, przez lata PKP ich odstraszyło od przesiadek, oczekują połączeń bezpośrednich. W tej chwili ich nie ma, z tego powodu, że ostatni odcinek jest niezelektryfikowany, konieczna była przesiadka w Kłodzku. Tymi nowoczesnymi pociągami chcemy skomunikować na nowo Kudowę między innymi z Wrocławiem.
Powiedzmy jeszcze króciutko może o tym nowosądeckim Newagu, bo on także się przewinął podczas naszej rozmowy. To nowe pociągi Impuls, bo ta nazwa chyba nie padła, prawda?
Oczywiście, to są nowe pociągi Impuls, tak jak wspomniałem, te, które dzierżą rekord prędkości w Polsce i obecnie są najdłuższą serią nowoczesnych pociągów elektrycznych produkowanych w Polsce.
I do tego koszyka dorzucamy jeszcze jeden, ale za to unowocześniony skład.
Tak jest. Jest to klasyczny skład N57, to jest taki, można powiedzieć, synonim polskiego pociągu. Każdy zna wygląd tej jednostki, jednakże właśnie po odmłodzeniu w zakładzie w Mińsku Mazowieckim ten pociąg jeszcze lata nam posłuży, a wygląda już zupełnie inaczej. Ma nowy przód, całkowicie wymieniony środek, czyli i okna, i poszycie, i podłogi, i fotele, i ogrzewanie, i tak samo klimatyzacja, zamknięte toalety, to jest też kluczowe tutaj, że już odchodzimy od tych toalet systemu otwartego. Wszystkie nasze pociągi są wyposażone w toalety, że tak powiem, zamknięte. I taki pociąg również trafi na dolnośląskie tory. On standardowo jest przeznaczony jak gdyby do rezerwy tak zwanej, jednakże oczywiście nasi mieszkańcy też go zobaczą, na przykład na linii do Jelcza.
Panie prezesie, kiedy 27 sierpnia tego roku Koleje Dolnośląskie dokonały już wyboru najkorzystniejszej oferty tych wszystkich przetargów na początek 4 pojazdów spalinowych, co kryje się, proszę panie prezesie, powiedzieć pod tym hasłem najkorzystniejsze? Czy to rzeczywiście chodziło o termin oddania, o cenę? Bo to nie zawsze jest tak, że to co najtańsze musi akurat się sprawdzać.
Oczywiście, tu sytuacja była wyjątkowa, ponieważ można powiedzieć, pociągi nie stoją na półce. Cykl od, powiedzmy, ogłoszenia przetargu do produkcji to jest mniej więcej 2 lata. My tego czasu nie mieliśmy w tym wypadku. Posiłkowaliśmy się, że tak powiem, naszym rozeznaniem rynku i wykorzystaliśmy pewną sytuację, że tak powiem, rynkową, która pozwoliła nam kupić pociągi, które były jak gdyby wykonane do, można powiedzieć, w innym celu czy do innego dostawcy. Opóźnił się ich odbiór, my wykorzystaliśmy sytuację i jako jedyni w Polsce w tej chwili nie mamy kłopotów z PESą, jeśli chodzi o odbiory pojazdów. Są już one u nas na testach, w tej chwili są uczeni nasi maszyniści w obsłudze tych, tak jak wspomniałem, zupełnie nowych, zupełnie nowoczesnych pociągów. Tutaj czas dostawy był kluczowy. Musieliśmy się zmieścić w tej perspektywie unijnej, inaczej po prostu pieniądze by przepadły. Producent, że tak powiem, dał taką możliwość i dlatego wybraliśmy. Inna sprawa, że nie będę krył, że kupiliśmy je po cenie okazyjnej, prawie że można powiedzieć kilka milionów taniej niż podobne pociągi były sprzedawane do innych województw nawet kilka lat temu. Więc
Bardzo również dziękuję za komentarz do tych przetargów, panie prezesie, ale to jest tak, że my często rozmawiamy o pasażerach. No rzeczywiście w myśl zasady, że klient nasz pan, ale przecież jest tak, że zanim nowe szynobusy wyjadą na stałe trasy, no to jednak maszyniści muszą przejść szkolenia.
tak.
Proszę powiedzieć, jak wygląda testowanie tych nowych pociągów, samych pracowników na naszych dolnośląskich torach, jak tam wyglądają terminy i te procedury w wielkim skrócie?
Ja wiem tak, na początek, zanim pociąg do nas trafi, najczęściej też mamy to szczęście, że na Dolnym Śląsku mamy jedyny w Polsce, jeden chyba z trzech w Europie torów testowych. One się w Żmigrodzie, koło Żmigrodu jest specjalny tor testowy Instytutu Kolejnictwa, gdzie większość tych pociągów trafia już na testy. My staramy się, by na tych testach już byli nasi pracownicy, zwłaszcza instruktorzy, tak zwani maszyniści instruktorzy, to są ci, którzy pierwsi jakby nabywają uprawnienia i wiedzę po to, by już później szkolić naszych poszczególnych maszynistów.
Można powiedzieć, że ten system szkoleń jest dosyć skomplikowany. Trzeba wiedzieć tak w dużym uproszczeniu, że trzeba mieć akredytację zarówno na tabor, czyli na dany typ pociągu, jak i również tak zwaną znajomość szlaku, czyli każdy maszynista musi mieć, że tak powiem, musi znać doskonale szlak, po którym jedzie i pociąg, którym będzie kierował. Dlatego to tyle trwa. Pociągi, te spesy są już u nas odebrane w Legnicy na Pątnowskiej. Obecnie cały czas trwa właśnie szkolenie.
Rozumiemy, że od grudnia w takim razie możemy liczyć na część tego nowego taboru.
Oczywiście. Nie, od grudnia wszystkie, od 13 grudnia, kiedy wchodzi dokładnie.
Tam się nic nie może nie udać.
Od 13 grudnia wchodzi nowy rozkład jazdy. Wszystkie te 10 pociągów będzie już w tym czasie w ruchu.
I do pana prezesa także dochodzą takie głosy od pracowników, że oni rzeczywiście czują się bezpieczniejsi w tym taborze?
Ja powiem tak, te pociągi spełniają tak zwane 4 scenariusze zderzeniowe. To są już najnowocześniejsze pociągi, które Unia Europejska określiła pewne 4 scenariusze zderzeniowe. Zderzenie z tirem, z ciężarówką niską, wysoką, z drzewem, boczne, przednie. Te pociągi zdają wszystkie te scenariusze, czyli mówiąc krótko, były testowane na zderzenia. Mają specjalne strefy zgniotu, mają różne technologie typu plaster miodu, który przyjmuje energię z tego typu zderzeń. I to już widać po, nawet, no, że tak powiem, odpukać, nam się to nie zdarzyło i się nie zdarzy, jednakże przy testach, jak i przy na przykład innych kolizjach gdzie indziej pociągów typu Impuls, które jeżdżą u nas, w barwach innych firm, widać było, że mówiąc krótko, tym pociągom nawet w przypadku jakichś zderzeń czy kolizji nic się nie działo, nic, pudło nie zostało naruszone, pociąg nie wyleciał z szyn, co najwyżej, że tak powiem, ucierpieli ci, którzy w ten czy inny sposób na tych torach się znaleźli.
To tym bardziej uspokaja. Podczas naszej rozmowy dziś pan prezes powiedział, że nawet takie błahostki jak Wi-Fi to jest już standard, jeżeli chodzi na przykład o koleje dolnośląskie. Nieprzypadkowo powracam do takiej drobnostki, bo mam do pana prezesa pytanie, w jakim kierunku tak naprawdę zmierzają koleje dolnośląskie? Wiemy między innymi, że będzie już możliwość taka, aby na tablicy, na konkretnym dworcu zobaczyć, o której godzinie dany tabor przyjeżdża, jaki dokładnie, no i być może jakie ma opóźnienie na trasie. Proszę jeszcze powiedzieć nam więcej na ten temat.
Tak jest. Częścią tego projektu, który realizujemy z pieniędzy z RPO, z tej kończącej się perspektywy finansowej, oprócz zakupu 4 sztuk taboru jest m.in. system informacji pasażerskiej, aktywny system informacji pasażerskiej składający się z pylonów, na których znajdują się dwa wyświetlacze. Jeden wyświetlacz to jest duży, taki można powiedzieć wielki telewizor z rozkładem jazdy najbliższych pociągów. Znany, no powiedzmy na swój sposób znany z Wrocławia, z komunikacji miejskiej, tylko trochę w innym wydaniu. Plus dolny monitor, który de facto jest, można powiedzieć, interaktywny, czyli dotykowy, panel dotykowy, którym możemy się, że tak powiem, łączyć zarówno ze stroną www firmy, jak i ze stroną, która pokazuje aktualną lokalizację pociągów. Dodam, Ten system jest testowany w tej chwili na linii z Wrocławia do Trzebnicy, tej naszej pierwszej linii historycznie, dlatego tam się skupiliśmy, gdyż jest to nasza pierwsza linia, którą obsługiwaliśmy. Dodatkowo jest to linia wyjątkowa, ponieważ to jest jedna z niewielu w Polsce linii, która nie należy do PKP PLK, tylko do województwa dolnośląskiego. W związku z tym tam testujemy te rozwiązania, można się z nimi zapoznać. Docelowo to rozwiązanie pozwoli na komunikację, że tak powiem, face to face, online z naszym pracownikiem biura obsługi klienta. Po połączeniu po prostu zobaczymy, że tak powiem, na monitorze, podobnie jak nie wiem, w Skype'ie czy na innym urządzeniu osobę, możemy zadać pytanie, dostać informację, ale już dziś możemy sprawdzić na naszej stronie www.kolejedolnośląskie.eu, a także po ściągnięciu aplikacji na każdego smartfona, póki co system Android, w przyszłości również na pozostałe systemy, aplikację, która pokazuje nam, gdzie w tej chwili znajduje się dany pociąg, który nas interesuje, z jaką prędkością on jedzie, jak jest wyposażony, co więcej, mniej więcej ilu ludzi jest w tym pociągu, no i ile ewentualnie się spóźni.
Panie prezesie, przed nami także Światowy Dzień Życzliwości, to wtedy zapraszacie pasażerów do tak zwanego boku na dworcu głównym we Wrocławiu. Tam myślę, że Państwo także możecie pytać o wszelkie zagadnienia związane nie tylko z przyszłością, ale przede wszystkim z obecnym rozkładem jazdy kolei dolnośląskich. Ale jak popatrzymy na chronologię uruchamiania poszczególnych połączeń, no to mamy taką sytuację, że w 2013 roku to są te ostatnie największe inwestycje: Jelenia Góra Wrocław, Wrocław Główny Lubań Śląski, Wrocław Główny Świdnica Miasto Kłodzko Główny Kudowa Zdrój. A ostatnimi czasy słyszymy jednak o tą możliwość dojechania pociągiem do naszych zachodnich sąsiadów. Panie prezesie, jeszcze o te plany chcieliśmy zapytać.
Tak. Oczywiście. Ja powiem tak, najbliższe plany uruchamiania nowych linii to jest przede wszystkim chcemy też się skupić na poprawie naszej oferty na liniach już istniejących, bo takie jest zapotrzebowanie podróżnych. Rozbudziliśmy, że tak powiem, tę ambicje i potrzeby mieszkańców i bardzo się z tego cieszymy. Ale oczywiście chcemy jechać dalej. Pierwszą rzeczą, która wchodzi 13 grudnia, tą najważniejszą, to jest wspomniany przez pana redaktora obsługa linii do Rawicza, czyli Oborniki, Żmigród, po wyremontowanej linii kolejowej, by wykorzystać jej parametry. Ona jest robiona na 160 na godzinę. Myślę, że uzyskamy zupełnie nową jakość dojazdu do centrum Wrocławia z tych miejscowości. Po zakończeniu też prac remontowych już tutaj w mieście. Ale oczywiście próbujemy sięgać dalej i w odpowiedzi na jakby tu zapotrzebowanie, przede wszystkim zgłaszane potrzeby mieszkańców, również to, że w przyszłym roku nasze miasto będzie tutaj stolica województwa, stolicą kultury. Chcemy na nowo, że tak powiem, przybliżyć Niemcy do Dolnego Śląska i Dolny Śląsk do Niemiec przez uruchomienie połączeń, które, no mówiąc krótko, w tej chwili nie są wykonywane, czyli trzech par połączeń, które będą jeździły codziennie przez cały rok między Dreznem a Wrocławiem. To jest jakby ta jedna część.
Od 13 grudnia te pociągi już wejdą do ruchu. Obecnie właśnie szkolimy się z obsługi niemieckich pociągów, z niemieckich przepisów kolejowych. Nasi maszyniści są szkoleni, ale to jest tylko jakby część nowości. Drugą nowością, która jak gdyby tutaj pozwoli również przy okazji te pociągi skomunikują na nowo bezpośrednimi połączeniami z Zgorzelec, który jest troszkę niestety wykluczony przez to, że po drodze w Węglińcu kończy się sieć elektryczna, trakcyjna i trzeba zmieniać skład i zawsze jest przesiadka. W tej chwili te trzy połączenia będą bezpośrednie. Myślę, że mieszkańców Zgorzelca to również ucieszy. Ale dużą nowością będzie to, że wszystkie nasze pociągi, które do tej pory zawracają lub kończą bieg w Zgorzelcu, praktycznie większość z nich będzie wydłużona do stacji Görlitz. Nie jest to daleko, udaje nam się to, że tak powiem, dogadywać szczegóły ze stroną niemiecką. Myślę, że będzie to dużą atrakcją, kiedy i Niemcy będą mogli bezpośrednio dojechać do Jeleniej Góry, i z kolei mieszkańcy Jeleniej Góry będą mogli dojechać do Niemiec. Dojazd na dworzec w Görlitz jest również otwarciem na ten cały rynek przewozów niemieckich. Stacja w Görlitz jest doskonale skomunikowana zarówno z Berlinem, Dreznem, jak i innymi Zittau, innymi częściami Cottbus, innymi miastami niemieckimi, w związku z czym myślę, że spotka się to z zainteresowaniem. Także dodatkowe pociągi, które obecnie kończą w Zgorzelcu, będą jeździły do Görlitz w ten sposób. I Zielona Góra przez Węgliniec dojedzie, i właśnie Węgliniec kilkakrotnie w ciągu dnia będzie mógł dojechać skomunikowanymi pociągami właśnie z kierunku Wrocławia do stacji w Görlitz. I przede wszystkim to jest odpowiedź na to zainteresowanie turystów, dojazd bezpośredni do Jeleniej Góry.
Czyli rozumiem, że to infrastruktura dopiero musiała powstać, bo wola ze strony Niemców i Polaków była jak najbardziej od dłuższego czasu.
Ale troszkę inaczej.
Troszkę inaczej.
Infrastruktura była kwestie formalno-prawne do załatwienia, które udało się, że tak powiem, załatwić.
Na koniec naszej rozmowy, panie prezesie, tak wyjątkowo chciałbym w sumie pana zapytać o kolej aglomeracyjną, ale tylko z tego powodu, bowiem pan prezes jest autorem m.in. studium wykonalności projektu systemu transportu publicznego miasta stołecznego Warszawy i jego obszaru. I tam właśnie pojawia się hasło obszaru metropolitarnego na lata 2010-2035, więc rozmawiamy w bardzo realnych perspektywach czasowych, ale jak to wygląda u nas we Wrocławiu? Ta kolej aglomeracyjna, o której między innymi słyszeliśmy także w gorącym okresie kampanii wyborczej, pojawia się już od 17 lat.
Tak, tak.
Śmiało, jak policzymy sobie, kiedy pierwsze pomysły, pierwsze idee się pojawiały, <laughs> zwłaszcza przed wyborami.
Zwłaszcza przed wyborami.
No ale panie prezesie, ona teraz chyba naprawdę ma szansę ku temu, żeby powstała.
Jest chyba najbliżej w historii, że tak powiem, ten moment, by w końcu to się udało, zwłaszcza że Wrocław jest predysponowany do posiadania kolei aglomeracyjnej przez chyba najgęstszą sieć kolejową na terenie miasta, którą w dużej części odziedziczyliśmy po Niemcach. Tylko trzeba ją wykorzystać. Przede wszystkim dzieje się dużo przez inwestycje PKP PLK, gdyż powstało kilka przystanków nowych na linii do Rawicza, powstaną inne przy okazji modernizacji pozostałych linii, jednakże nadal to jest za mało. W ten Utworzenie tej kolei musi przede wszystkim zaangażować się miasto i samorząd. Miasto i samorząd plus PLK to równa się sukces w tym wypadku, czyli muszą być pociągi, muszą być pieniądze na uruchomienie tych przewozów, czyli na same połączenia w granicach miasta i trzeba mieć po czym jeździć w sposób troszkę inny niż PKP było przyzwyczajone. Kolej aglomeracyjna musi jeździć często, no 15-20 minut to jest najdalej, co może jeden pociąg do drugiego jechać, inaczej nie zachęcimy podróżnych, by z tego sposobu korzystali. Widać, taką zalążkiem kolei aglomeracyjnej jest tak naprawdę są nasze połączenia. Obserwujemy coraz większy potok mieszkańców Leśnicy, który dojeżdża w 12-13 minut naszym pociągiem z Leśnicy, z nowo wyremontowanego dworca na piękny dworzec główny. Przejazd tramwajem to jest 30 minut. Więc jak widać, kolej jest tutaj bezkonkurencyjna. Gdyby to połączyć jeszcze, przejeżdżać przez główny i pojechać dalej, czy w kierunku na Gądów, czy na inne osiedla, które są słabo skomunikowane, my po prostu, no, to byłaby bardzo atrakcyjna oferta. Można to zrobić, Wrocław jest do tego jakby gotowy. Potrzebna jest pewna wola polityczna i zaplanowanie, co tu dużo mówić, środków finansowych na ten cel. Wydaje mi się, że referendum pokazało, że jak gdyby pomysły trudne ekonomicznie, delikatnie mówiąc, w postaci metra zostały przez mieszkańców odrzucone, ale równocześnie był to głos za komunikacją publiczną, by w to inwestować. Przede wszystkim trzeba integracja taryfowa, biletowa na terenie miasta musi być. Drugim elementem doprowadzenie linii komunikacyjnych typu tramwaje, autobusy na nowo do tych dworców. Bo trzeba powiedzieć, że miasto niejako od tej kolei się odwróciło. Przez lata pewnych zaniedbań ze strony PKP. Teraz trzeba do tego wrócić, bo szczerze nie ma innej drogi. Ulice nie są z gumy. Nie jesteśmy gotowi na dalsze, nie wiem, wyburzenie kamienic w centrum miasta, by prowadzić jeszcze szersze drogi, które i tak ostatecznie, jak widać, gdzieś się w końcu korkują. Dawno temu przećwiczono to na zachodzie, w całej, zresztą na całym świecie można powiedzieć, i nie ma wyboru. Musimy robić kolej aglomeracyjną. Wrocław tak naprawdę ma przed sobą tutaj piękną perspektywę, także cieszę się, że tak jak gdyby w kampanii wyborczej ponad podziałami politycznymi wszyscy razem wystąpili, by to robić. Mam nadzieję, że to się ziści.
Oczywiście i transport drogowy jak najbardziej, przede wszystkim transportu ciężkiego musi zostać także odciążony właśnie dzięki naszej kolei.
To oczywiście, tak.
Na te perspektywy unijne także czekamy. Przypomnę, moim i Państwa gościem był dziś pan prezes Piotr Rachwalski, Zarząd Kolei Dolnośląskich S.A., spółka samorządowa. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym programie Punkt Widzenia. Na kolejny odcinek zapraszamy już jutro. Do zobaczenia.